My żabami nie jesteśmy. My jesteśmy ludźmi, którzy mają odpowiedzialność za ten kraj i za ten region. I nie damy się stąd wypędzić nikomu, ani tym, ani poprzednim, ani jeszcze poprzednim. Cały czas nas się okłamuje. Cały czas. Rządzący uważają, że Śląsk sobie poradzi, że na Śląsku pokrzyczą i sobie pójdą. I będzie święty spokój. Był kiedyś taki młody, zdolny polityk P S L u, którego obarczono misją nałożenia na nas obowiązku pracy do sześćdziesięciu siedmiu lat życia, czyli niemal do śmierci. Nazywał się Kosiniak-Kamysz. Jak mu skopaliśmy dupę, to wydawało się, że wyciągnął z tego jakieś wnioski. Ale nie! Dzisiaj drugi, młody, już niezdolny polityk z P S L u chce zaorać górnictwo i Śląsk. Przestrzegam was, panowie z P S L u i z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Niech wasza noga na Śląsku nie śmie stanąć podczas wyborów, bo będziecie ścigani jak wściekłe psy.